Czy czujesz, że świat sztucznej inteligencji pędzi do przodu, a ty zostajesz w tyle? Chcesz zdobyć nowe umiejętności i zwiększyć swoją wartość na rynku pracy? Poznaj CampusAI, nowoczesną platformę edukacji w dziedzinie sztucznej inteligencji.
Nasza metodyka, opracowana przez mój zespół na Akademii Leona Koźmińskiego we współpracy z Harvard University, gwarantuje naukowe podstawy edukacji. Według badań praca w modelu Human plus A I Collaboration podnosi efektywność o czterdzieści procent oraz zwiększa satysfakcję z pracy aż o sześćdziesiąt procent.
W Campusie A I nauczyłam się, jak efektywnie wykorzystywać narzędzia A I oraz jak stworzyć własną wersję osobistego asystenta Chata G P T.
Nasza platforma to nie tylko kursy, to kompleksowy ekosystem edukacji A I. Dzięki CampusAI zdobędziesz praktyczne umiejętności, które przyniosą realne korzyści w Twojej karierze. Zapewniamy Ci prestiżową certyfikację, test osobowości, narzędzia takie jak Multibot czy Promptbook, dostęp do społeczności i wiele materiałów dodatkowych. Dołącz do CampusAI i zacznij wykorzystywać swój pełny potencjał.